Cześć, z tej strony Olek z kanału Bracia T V. Dzisiaj otwieramy dwudziestkę, dwudziestkę jedynkę, dwudziestkę dwójkę, dwudziestkę trójkę i dwudziestkę czwórkę. Ponad pięć okienek, bo troszkę nas nie było. Otwieramy dwudziestkę. Opa! Już widać, że kalendarz jest zniszczony, ale jak, jak zniszczony, to i tak i tak się kończy. Dzisiaj temu otwieramy też dwudziestkę czwórkę, bo jutro otwieramy cały kalendarz adwentowy. Kolejny. Nie Kinder. Mmm, bardzo pyszne. Jestem mega ciekawy najbardziej dwudziestki czwórki. Otwieramy dwadzieścia jeden. Opa. O, serduszko. Mega dawno go nie było. To jest zwykły Kinder Mini, tylko że serduszko. Próbujemy. Jak mówiłem, wygląda w środku tak samo i smakuje tak samo. Dwudziestka dwójka. Ale ona napuszowana jest. Normalnie ma tyle powietrza w środku. O! Mówiliśmy o Kinder Mini, mamy Kinder Mini. To sobie porównamy, czy to wygląda tak samo w środku. Mhm. No zobaczcie. Tutaj, a tu serduszko, no. Takie same. Dwudziestka trójka. Kinder Bueno zapewne. Wiedziałem. Spróbujemy. Już cztery otworzyliśmy. Mhm. Mhm. Drugie najlepsze. Ale teraz otwieramy dwudziestkę czwórkę. O, to jest finał. Ale wielka! O! Bo jest! Jest! Tak, tak, tak. Tak wygląda. Mówiłem w czwartym już odcinku, jak, czy tam w szóstym lub w ósmym, jak tu strzelaliśmy i co będzie w tamtym okienku, powiedziałem, że to będzie na pewno w dwudziestce czwórce. I co? Miałem rację, w dwudziestce czwórce to jest. Otwieramy. O, panie. Jakie to jest duże. Bardzo i bardzo zapewne też pyszne. To jest czekolada taka z popcornem jakby. O Boże, jak to ciężko się wyjmuje. O!
No, tak wygląda. Czekolada, tylko tu ma taki popcorn. Skosztujmy tego. Mmm, bardzo pyszny. Tak wygląda w środku. Mm, nie wiem. Chyba mój ranking będzie stąd taki. To są pierwsze, bo to smakuje tak samo. To jest drugie, to jest trzecie, a to jest ostatnie. Nie wiem czemu, ale tak mi się ułożyło. Cześć, widzimy się jutro. Nara!